Ja jestem w ogóle człowiekiem, który wyrzuca. Ja nie lubię gromadzić. Ja nie zbieram, ale nie wyrzuca się zdjęć i listów.
Ocal z nami historię.
Jak pani zadzwoniła, że pani chce przyjechać, to się też bardzo z tego cieszę. Bo komu ja to powiem? Komu?
Zamówiłem tego 150.
150 egzemplarzy tej książki, tak?
150 egzemplarzy tej książki, żeby poznali prawdziwą historię.
Podcast Archiwum Pełne Pamięci.
Zapraszamy do wysłuchania podcastu o materiałach archiwalnych Radia Solidarność, które zostały stworzone przez realizatora tej tajnej rozgłośni Mariusza Chudzickiego. Archiwum przypadkowo odnalazł jego syn, profesor Jarosław Chudzicki, który w latach 80. był lektorem Radia Solidarność.
Kilka starych zdjęć. Tak żeśmy nagrywali audycję.
To są czarno-białe zdjęcia.
Tak, tak. To są zdjęcia z 1989 roku, z naszego spotkania, gdzie nagrywaliśmy ostatnią audycję Radia Solidarność, Radia Warszawskiego. Tak to wyglądało. Mieliśmy wytłumione tutaj różne powieszone makatki na przykład na ścianie, koc, żeby ta jakość była lepsza, ale tak jak pani widzi, sprzęt mieliśmy zupełnie bardzo prosty. A to jest właśnie redakcja nagrywająca audycję, właśnie ostatnia, w ostatnim składzie. Ten brodacz to ja, <laughs> a to jest Adam Konopacki, też był speakerem. Ta osoba w okularach to jest Mariusz Chudzicki, to jest mój ojciec. On się zajmował taką techniczną stroną tych nagrań. Barbara Wertę, lekarka. No i małżeństwo Andrzej i Elżbieta Gomulińscy. Ostatnie 3 lata nagrywania audycji to właśnie się odbywało u nich w domu przy ulicy Orzechowskiej.
Tu Radio Solidarność.
Tu Radio Solidarność.
Nadajemy naszą specjalną audycję, w której głos zabierze Zbigniew Romaszewski.
Nie będziemy ukrywać, że sytuacja jest dosyć krytyczna i zmusza nas do zawieszenia na okres wakacyjny nadawanych audycji.
Grzegorz Majchrzak, Biuro Badań Historycznych IPN. Początek Radia Solidarność w Warszawie to Zbigniew i Zofia Romaszewscy. To jest pierwsza ekipa, która funkcjonowała pod ich kierownictwem, rozbita latem 1983 roku. Wszystko zaczęło się od wpadki dwóch emiterów, którzy nie zachowali zasad konspiracyjnego BHP i wrócili po nadajnik, z którego nadawali. Zostali przypadkowo zatrzymani przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa.
Oni podali jeden z adresów, gdzie byli szkoleni. Służba Bezpieczeństwa pod tym adresem nic nie znalazła, natomiast wyczekała, aż osoba opiekująca się tym mieszkaniem, bo to był jeden z działaczy radia, kiedy on przyjechał, pojechano z nim do jego mieszkania. Akurat w tym mieszkaniu przebywali Zofia i Zbigniew Romaszewscy obchodzący rocznicę ślubu. Znajdowała się w nim jeszcze również Joanna Szczęsna na dodatek,
W dniu 5 lipca o godzinie 22 miała miejsce akcja milicyjna, która doprowadziła do zatrzymania Zofii Romaszewskiej, według dowodu osobistego Irena Zofia, a także przebywającej wraz z nią Joanny Szczęsnej i właściciela mieszkania Zbigniewa Kobylińskiego.
dzięki któremu zresztą Romaszewski wtedy uciekł, słynna ucieczka w skarpetkach. On powiedział, że tu ma w przedpokoju w palcie dokumenty, zaraz okaże. I Kobyliński przyblokował funkcjonariuszy, a Romaszewski zaczął uciekać. On po miesiącu w wyniku działania Miastowskiego został zatrzymany. Ponownie próbował uciec, ale tym razem mu się uciec już nie udało.
I to jest taki moment, kiedy właśnie wchodzi ta nowa ekipa
To jest moment, kiedy wchodzi ekipa pod kierownictwem Jerzego Jastrzębowskiego i Stanisława Dyganta. Oni zostają też dosyć szybko aresztowani. Niedługo po nich zaczyna się okres, kiedy radiem kieruje Armenia i jej szef Wojciech Stawiszyński. Następuje profesjonalizacja z podziałem zadań na oddzielne studio, redakcja, oddzielna grupa emiterów, oddzielna technika.
i oni się nie znają.
Dowódcy się znają, natomiast podwładni już niekoniecznie.
Tu Radio Solidarność.
Tu Radio Solidarność.
Nadajemy 36.
Ciągle z podziemia.
audycję trzeciego programu Radia Solidarność.
Dobry wieczór.
Po 1989 roku, jak po raz pierwszy spotkaliśmy się właśnie tak wszyscy razem, razem właśnie z emiterami, z innymi osobami, które były powiązane z działalnością Radia Solidarność, ja zrobiłem takie wielkie oczy, jak się okazało, że te wszystkie osoby wypełniły wielką aulę w Pałacu Kultury i Nauki. Nie wiedziałem, że nas było aż tylu. Ja myślałem, że to jest tylko te 4-5 osób. <laughs>
Bo radio w Warszawie rozwinęło się bardzo mocno. W połowie lat 80. powstał tak zwany program Drugi Radia Solidarność, kierowany przez Andrzeja Fedorowicza. Później jeszcze powstał program trzeci, kierowany przez Gelberga. To, jak było rozbudowane, świadczy fakt, że w 1987 roku jeden z tych programów zaproponował wszelkim strukturom podziemnym możliwość nadawania audycji obok tych normalnie emitowanych za niewielką opłatą Zakładając, że będzie on miało kilkaset tysięcy słuchaczy, co było moim zdaniem nader optymistycznym założeniem, aczkolwiek z drugiej strony na przykład tak zwany program Drugi Radia Solidarność mógł mieć całkiem niezły odzew, ponieważ jego audycje były retransmitowane przez Radio Wolna Europa.
W archiwum Mariusza Chudzickiego, realizatora programu Pierwszego Radia Solidarność, znalazło się 57 taśm z zapisami różnych programów.
W zasadzie to jeśli chodzi tutaj o te taśmy, ja się zajmowałem tak opracowaniem, sporządzeniem spisu tych materiałów.
Opracował je Kamil Cedrowski, członek zespołu Archiwum Pełne Pamięci.
Pan Mariusz Chudzicki był odpowiedzialny za stronę techniczną tych nagrań. Można powiedzieć, że nagrywał same audycje, po czym nagrywano taśmę matkę. W jednym egzemplarzu oczywiście jako taśmę matkę. Później przegrywano to w ilości kilkunastu egzemplarzy
Żeśmy to robili w weekend, sobota, niedziela. Mieliśmy na przykład profesjonalną taką przenośną nagrywarkę kaset, gdzie w momencie, kiedy zrobiliśmy nagranie na kasecie tak zwanej matce, to mogliśmy z prędkością przewijania nagrywać z tej jednej kasety trzy inne kasety.
i rozdawano dla tych emiterów. One później były w różnych punktach Warszawy, gdzieś tam za pomocą tych nadajników. Nadajników łącznie stworzono przez te lata około 100.
Zazula to jest nadajnik taki malutki, no, wielkości pudełka zapałek. On miał zasięg kilkuset metrów, to nadawano audycję przy okazji wielu nadajników. To jest z kolei Berta, czyli tak zwana Wunderwaffe, najmocniejszy nadajnik wykorzystywany przez Radio Solidarność.
Więc z reguły takie nadawania ograniczały się na przykład do jednej dzielnicy miasta. Stąd kilka zespołów emiterów, którzy krążyli po mieście i wykorzystywali różne punkty do nadawania w celu jak najszerszego pokrycia powierzchni miasta tym sygnałem, który mógł być odbierany.
Audycja 30 kwietnia została przecież namierzona tam na Chłodnej, a blok, z którego rzeczywiście była emitowana ta audycja, po prostu był do trzeciej czy do rana przeczesywany mieszkanie po mieszkaniu.
W ogóle setkami.
To, co ludzie przeżyli w tym bloku na Chłodnej, to właściwie do dzisiaj chyba pamiętają.
Moc nadajnika była taka, że wygaszała wszystkie telewizory w najbliższym otoczeniu. Jeśli ktoś wiedział o tym, to wystarczyło zadzwonić na milicję i w ten czas milicja miała dosyć dokładnie namierzone.
Milicja podsłuchiwała nielegalnych radiowców, a radiowcy podsłuchiwali milicję.
Dostaliśmy też nagrania z nasłuchów radiostacji milicyjnych.
Tak, właśnie widziałam tutaj podczas pacyfikacji na przykład kopalni Wujek.
Tak, są dosyć dramatyczne właśnie takie nagrania. Są też później z manifestacji w roku 82 w Warszawie.
O obowiązku kontroli pojazdów, w szczególności karetek pogotowia, dźwigów, innych pogotowi technicznych. Trzeba przystąpić do likwidowania. Szczególną uwagę zwróć na ulicę. Dziękuję. 883. Zgłoś się do 44.
Ileż to razy, przygotowując kolejne audycje, zadawaliśmy sobie pytanie, kiedy to się skończy?
To tam.
Jak długo my, czy nasi następcy, będziemy zbierać wiadomości, pisać komentarze, nagrywać, przewozić, emitować, uciekać?
No, tak.
To były wasze głosy.
I rzeczywiście to był problem, bo tak jak przedstawiłem skład naszego zespołu, były to osoby bardzo różne, z różnych środowisk i przynajmniej w początkowej fazie istniała duża obawa, że zostaniemy gdzieś tam w innym środowisku swoim rozpoznani, bo rzeczywiście z drugiej strony odzew, możliwość słuchania tych audycji Radia Solidarność, przynajmniej tutaj w Warszawie, to było dosyć duże. Ludzie następnego dnia w pracy na przykład opowiadali, a u mnie było o 17 słyszalne, bardzo dobrze. Włączali, wyłączali światła w mieszkaniach właśnie, żeby dać sygnał, że audycja jest słyszalna. O to też prosiliśmy na końcu każdej audycji, żeby emiterzy mieli taki feedback, że audycja była słyszalna i dotarła do odbiorców. Oczywiście tutaj mieliśmy pewne zaplecze, jeśli chodzi o elektronikę i na przykład w początkowej fazie korzystaliśmy z dodatkowych equalizerów, za pomocą których mogliśmy zmieniać różne częstotliwości i przez to zmieniać chociażby barwę czy brzmienie głosów. Ale z drugiej strony po kilku, kilkunastu próbach niestety te zniekształcenia powodowały takie obniżenie jakości tego nagrania, że w pewnym momencie żeśmy zrezygnowali z tego, no i już liczyliśmy się z takim ryzykiem.
Służba Bezpieczeństwa twierdziła, że rzeczywiście zachowują bardzo mocne środki ostrożności. Wpadki się oczywiście zdarzały. Działały na pewno dwa czynniki. Pierwszy to jest stopień konspiracji, przestrzegania zasad BHP. Nawet szefowie nazwisk w tej chwili swoich współpracowników nie są w stanie podać, no bo ta konspiracja była to pierwsza rzecz.
Druga, szczęście. Szczęście w tym, kto w danym radiu funkcjonował, bo jeżeli się zdarzyło, że do grupy wszedł i jeszcze w grupie robił karierę tajny pracownik Służby Bezpieczeństwa, więc to radio było bardziej zinfiltrowane, aczkolwiek mimo tej inwigilacji radio funkcjonowało.
A możemy przeczytać jedną taką notatkę milicji?
<laughs> Tak, notatka służbowa, tajne, 1986 rok, 23 lipca. W trakcie prowadzenia obserwacji zewnętrznej w dniu 30 czerwca bieżącego roku za figurantem sprawy Omnia ustalono, że o godzinie 16 w okolicach Banku Narodowego spotkał się on z oczekującym tam Chudzickim Mariuszem, synem Bolesława i Wandy, urodzonym, zamieszkałym. Wyżej wymienieni wsiedli do samochodu marki Syrena, należącego do Chudzickiego, i udali się do ogrodu Saskiego. Przebywając w ogrodzie od godziny 16 prowadzili rozmowę na jednej z ławek w okolicy grobu nieznanego żołnierza. Około godziny 17:10 Chudzicki pożegnał się z figurantem poprzez podanie ręki i odjechał samochodem marki Syrena. <laughs>
Wszystko, nawet podanie ręki jest odnotowane.
Tak jest, tak jest.
Dobry wieczór.
Prosimy nie regulować telewizorów.
Życzymy dobrego odbioru.
Jest to, proszę Państwa, fragment nagrania z ostatniego sierpniowego strajku w Stoczni Gdańskiej.
W pewnym momencie radiowcy dostali od działaczy Solidarności z Politechniki sprzęt. Sprzęt, który pozwalał na emisję napisów w telewizji polskiej. Solidarność w telewizji. To było bodajże, pamiętam, w Pruszkowie, bo była taka zasada, że im dalej od sygnału telewizyjnego, tym większa szansa na wejście na fonię czy wizję telewizji polskiej, bo też trzeba powiedzieć, że to radio się zmieniało, zaczynało od nadawania na falach ultrakrótkich, które były owszem bardzo trudne do namierzenia ze względu na odbicie, ale łatwe do zagłuszenia, a już wejście na wizję czy fonię telewizji polskiej uniemożliwiało zagłuszenie audycji.
No i jak to wyglądało w praktyce, że widz widział prawdziwą telewizję nadawaną z Woronicza, wówczas komunistyczną?
I widział napisy na przykład Solidarność żyje w czasie tak najbardziej popularnych programów typu, nie wiem, meczy pucharów europejskich czy dziennika telewizyjnego.
To pozwalało docierać do ludzi, którzy niekoniecznie byli zwolennikami opozycji, bo ile wysłuchanie audycji nadanej na paśmie ultrakrótkim, no, była zapowiedź, udało mu się dowiedzieć i chciał, mógł jej wysłuchać.
Myśmy informowali wcześniej, na jakiej częstotliwości trzeba szukać tej audycji. Tutaj przyniosłem troszeczkę takich materiałów. Tak na przykład wyglądały takie ulotki małe, informacje, które były rozrzucane przed nadawaniem audycji, gdzie właśnie była dokładnie podawana dzień, data, kiedy to będzie, czasami także częstotliwość, jeśli to była jakaś nowa częstotliwość.
W przypadku takich napisów w telewizji to ona docierała właściwie do wszystkich, tak? W tym do zwolenników i opozycji, ale i zwolenników władz. To miało głównie znaczenie psychologiczne, miało pokazywać, że Solidarność funkcjonuje, Solidarność istnieje. To było szczególnie ważne na początku drugiej połowy lat 80., kiedy Solidarność pod ziemią przeżywała kryzys.
Warszawa, 5.8.82.
Walczymy o to, aby uwolnić internowanych działaczy związkowych wszystkich szczebli na czele z przewodniczącym Związku Lechem Wałęsą, aby ogłoszono amnestię wobec wszystkich skazanych za działalność związkową po 13 grudnia 1981 roku, aby zaniechano ścigania pozostałych osób prowadzących taką działalność w tym okresie, aby przywrócono do pracy na poprzednich stanowiskach bądź zapewniono równorzędne warunki pracy osobom zwolnionym za 13.
Mnie by nie było w tych wszystkich działalnościach bez mojego ojca. Mój ojciec od początku bardzo włączył się w rozwój Solidarności, założył Związek Solidarność u siebie w wydawnictwie Arkady. No i potem działał, z tym, że nie piął się po szczeblach struktury. Najczęściej zajmował się sprawami technicznymi, do czego miał niezwykłe zdolności, bo mój ojciec potrafił naprawić wszystko, od motocykla poprzez samochód, a na magnetofonie kończąc, czy na obiektywie aparatu po roku 81, kiedy zaczęliśmy myśleć o publikowaniu tak zwanej bibuły. Tata własnoręcznie skonstruował kilkanaście powielaczy, opracował odczynniki chemiczne do druku na tych powielaczach. No i myśmy równolegle z działalnością w Radiu Solidarność także w zasadzie co tydzień drukowali różnego rodzaju czasopisma. Wiadomości MRKS, ale także tygodnik Solidarność czy Informator KOS. W czasie takiego jednego spotkania we dwójkę byliśmy w stanie wydrukować około Dwie, trzy ryzy papieru, czyli koło 2000 egzemplarzy informatorów dwustronnie.
Z ludźmi z radia nie rozmawialiście, że jesteście też drukarzami.
Niektóre osoby, tak jak Andrzej Gomuliński czy Ela Gomulińska, wiedziały, że oprócz tego drukujemy. Ogólnie zasada była taka, żeby jak najmniej mówić o tym, co robimy.
Co na to wszystko mama?
No rzeczywiście, to jest dosyć dobre pytanie. Mama w tym nie uczestniczyła, aczkolwiek całym sercem była za tymi zmianami, za tą działalnością, za kierunkiem, żeby to się wszystko zmieniło. Ale pewnie tak intuicyjnie starała się zapewnić nam pewne zaplecze w domu, żebyśmy mieli gdzie wracać. W domu też na przykład kilka razy gościli, w cudzysłowie przechowywali Janusza Klekowskiego, który był autorem sygnału Radia Solidarność, był pracownikiem orkiestry Teatru Wielkiego, zanim został zwolniony z pracy właśnie za działalność konspiracyjną, był więziony. To Janusz Klekowski.
Tu Radio Solidarność.
I to jest głos Janusza. I potem, jak Janusz był u nas w domu, to właśnie zwykle stałem przed klatką, żeby w razie czego informować, że no teraz nie można wyjść, czy teraz jest droga wolna. Czasami dochodziło do bardzo śmiesznych sytuacji. Pamiętam, to był 87 rok. Związałem się z koleżanką z mojego wydziału, która później została moją żoną. Pamiętam, jak pierwszy raz przyszedłem do niej do domu, poznałem rodziców. Potem dowiedziałem się, że dosłownie kilka dni po tej mojej wizycie do nich do domu przyszedł pracownik Urzędu Bezpieczeństwa. Pytał się, czy nie ma tam jakichś materiałów nielegalnych. No, rodzice mojej przyszłej żony od razu powiązali tą moją bytność z tą wizytą z UB, no, że może ja jestem jakimś szpiclem. <laughs> Po latach to wszystko się wyjaśniło. No, okazało się, że mama mojej żony była tym tropem dla tej służby bezpieczeństwa, bo zajmowała się kolportowaniem niezależnej prasy, akurat przywożonej z Torunia. Były takie sytuacje, które mogły być niebezpieczne.
Mnie zainteresowała najbardziej ostatnia taśma. Tak. Na ostatniej taśmie jest taki fragment, który nie jest emitowany. Speaker wygłasza taki list, prosi o wykasowanie tego listu po odsłuchaniu przez współpracowników. I to jest bardzo ciekawy fragment. W ogóle ciekawa jest sama atmosfera tego listu. Ja może jakiś fragment tutaj włączę.
Tak. Tak.
Tu Radio Solidarność.
Tu Radio Solidarność.
Dobry wieczór Państwu. Radio Solidarność wita Państwa po raz ostatni. Zawieszamy bowiem nadawanie audycji w taki sposób jak dotychczas.
Sobie nawet zaznaczyłem, w jakich minutach było 10:44.
Uwaga, uwaga, nie nadawać tego tekstu. To nie jest audycja, a list mówiony. Nie nadawać. Proszę skasować po wysłuchaniu przez zainteresowanych współpracowników. Do wszystkich współpracowników Radia Solidarność. Drogie koleżanki, drodzy koledzy. Mówię do Was w imieniu kierownictwa i organizatorów Radia Solidarność. Z treści audycji dowiedzieliście się najistotniejszego, ale Wam, zwłaszcza tym z Was, którzy pracowali z nami przez te ostatnie lata i którzy nawet od 1982 roku, winni jesteśmy coś więcej niż te informacje, które kierujemy do naszych słuchaczy. Nadchodzi dzień, w którym zakończymy naszą pracę w dotychczasowej tajnej strukturze.
Oni tłumaczą, dlaczego zamykają, dlaczego przechodzą do innych form działalności. Jest też tutaj nakreślone, jak należy się zachowywać w najbliższym czasie, o czym można mówić, o czym lepiej, przy czym zachować dyskrecję. I też jest taka jakby zapowiedź, że ta sytuacja polityczna w kraju będzie obserwowana i współpracownicy i działacze Radia Solidarność nie wykluczają ponownego przejścia do nadawania nielegalnego, czyli do konspiracji.
Tutaj poniekąd przyjmowano pewne wzorce, które były nam znane chociażby poprzez literaturę, ale także i uczestników z Armii Krajowej, z II wojny światowej, z Powstania Warszawskiego.
Powstało ponad 30, może 40 w całym kraju ośrodków, które nadały. Czasami to były przez kilka lat, czasami były to pojedyncze audycje. No, to radio zafunkcjonowało właściwie w całym kraju, od Zakopanego po Szczecin.
W podcaście udział wzięli profesor Jarosław Chudzicki, lektor Radia Solidarność, Grzegorz Majchrzak, główny specjalista w Biurze Badań Historycznych IPN oraz Kamil Cedrowski, starszy kustosz archiwalny w Wydziale Gromadzenia i Opracowywania Zasobu Archiwalnego Archiwum IPN.
W ramach projektu Archiwum Pełne Pamięci badacze i archiwiści ratują od zapomnienia i zniszczenia dokumenty, zdjęcia, filmy i artefakty. Po odpowiedniej konserwacji oraz digitalizacji mogą się z nimi zapoznać historycy oraz dziennikarze, by na ich podstawie tworzyć opowieści, na przykład takie jak ta. Podcast przygotowała Katarzyna Błaszczyk z torby reportera i podcastera. Muzyka Piotr Lakwaj.